Szanowni Państwo, Panie Marszałku Seniorze, Panie i Panowie Posłowie, Wysoka Izbo, a przede wszystkim drodzy współobywatele. Jest pan prezydent. Przepraszam, panie prezydencie, spodziewałem się pana tutaj. Cieszę się, że jest pan wciąż z nami. Bardzo się z tego cieszę. Tego wystąpienia nie sposób zacząć inaczej, niż zrobił to właśnie pan prezydent Andrzej Duda. Od podziękowania tym 21 milionom 966 tysiącom 891 wyborcom, którzy 15 października zdecydowali w tak jednoznaczny sposób o przyszłości Polski. Dali nam, 460 posłankom i posłom, najsilniejszy w historii wolnej Polski mandat do reprezentowania ich w tej Izbie. To wielki honor, to potężne zobowiązanie, to dowód, że Polki i Polacy naprawdę są bardzo dojrzałym społeczeństwem. A skoro ten Sejm wziął się z tak bezprecedensowego społecznego zrywu, to na te 4 lata mamy bardzo jasne zadanie.